Moim dzisiejszym gościem na stoisku wydawnictwa Fronda jest pani Magdalena Ogórek, autorka e, świetnej książki Lista Wächtera. E, Pani Magdaleno, podobno już od e, przyszłego roku zaczyna Pani pracę nad nową książką. Czy może Pani nam coś zdradzić na ten temat?
Wszystko, prawda, materiały są nazbierane. Książka będzie po części, ale tylko po części kontynuacją listy Wächtera, bo wiele z wątków poruszonych w liście ma swoją kontynuację, co chętnie czytelnikom przekażę, ale e, będzie chodziło o innego zbrodniarza. Znowu taka sama sytuacja jak z Wächterem, zbrodniarz nieopisany, nie doczekał się żadnych publikacji. Chodzi o Petera Mentena, o holenderskiego esesmana, który dokonał potwornych zbrodni na ludności cywilnej, także polskiej, w Lwowie, w Podhorcach, w wielu innych miejscach. Zabił polskich profesorów w Lwowie, obrabował ich kolekcję. Uciekł sprawiedliwości. Po drugiej wojnie światowej był siódmym najbogatszym człowiekiem w Holandii. Dożył bardzo sędziwego wieku, nigdy nie został rozliczony. Jeden proces prowadzony w Holandii był absolutnie pozorny. Polska nie mogła domagać się sprawiedliwości, ponieważ była traktowana jako kraj zza żelaznej kurtyny. Menten, potworny zbrodniarz, który wyrywał nożem żywe płody, żywe dzieci kobietom e, ciężarnym z brzucha, uciekł sprawiedliwości do samego końca.
E, Pani książki, pani książka i ta następna będzie pokazywać niewątpliwie to, że e, proces e, denazyfikacji, który w naszym powszechnym przeświadczeniu jest czymś takim wzorcowym, właściwie nie miał miejsca.
Nie, był fikcyjny. Denazyfikacja była fikcyjna i przekonujemy się na każdym kroku o tym. I te książki są też tego dowodem.
Ale czy dzisiejsza nagonka na Polskę, na Polaków, to, że się nam przypisuje odpowiedzialność za zbrodnie niemieckie, e, jest jakimś pokłosiem tego, że te zbrodnie były nierozliczone i dalej mają być nierozliczone?
Nie tylko tym. To jest jeszcze pokłosie tego, że w trzeciej R P kompletnie nie, nie przyjmowano takiej strategii, żeby mówić o prawdzie historycznej tak, jak należy mówić. Zaprzepaszczono ten temat. Nie stawiano w ogóle akcentów na propagowanie tego, jak rzeczywiście wyglądała historia drugiej wojny światowej. My zaprzepaściliśmy po prostu szansę na walkę, na walkę o naszą historię. I to jest straszne. I teraz pytanie, czy jesteśmy w stanie nadrobić.
I ostatnie moje pytanie. Z jakim przyjęciem spotkała się właśnie Pani książka? Bo słyszałem, że, były, że ma, miała Pani wiele kłopotów związanych właśnie z opublikowaniem tej książki. Osoby, które zostały ujawnione i opisane.
Rodzina esesmana próbowała mnie podać do sądu. Pewnie będzie czyniła teraz po angielskim wydaniu znowu próby podania do sądu. My się spodziewamy tego.
Natomiast książka została ku mojej radości niezwykle ciepło przyjęta przez czytelników. Ku mojej radości dlatego, ponieważ to był temat niszowy. Straty wojenne to był temat, który kompletnie w trzeciej R P nie istniał, więc ja się trochę bałam, czy temat przyciągnie w ogóle publiczność. Nagle się okazuje, że masowo Państwo sięgnęliście po tę pracę, co jest dla mnie ogromnym po prostu takim sukcesem, dumą i zadowoleniem.
A angielskie tłumaczenie, czy będzie to, rozumiem, że globalny rynek, ale czy jest to wydawane w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii?
Panie Macieju, pan się tłumaczy?
Ale najważniejsze, że wszyscy będą mogli teraz zakupić tą książkę i sprezentować ją swoim angielskojęzycznym przyjaciołom.
A jest sporo pytań, bo okazuje się, że na przykład koledzy z pracy, koleżanki widzieli okładkę u znajomego z Polski, emigranta i mówią, o czym to jest, ja bym chętnie przeczytał, ale po polsku nie przeczytam. Więc teraz jest szansa, że ta historia po prostu pójdzie w świat.
Bardzo dziękujemy, wszystkich zachęcamy do lektury listy Wächtera.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo.